Witajcie! Podatek katastralny może wreszcie pojawić się w Polsce. O E C D rekomenduje wprowadzenie w Polsce podatku katastralnego, a rządy często powołują się na rekomendacje O E C D, aby uzasadnić swoje reformy przed społeczeństwem i przed opozycją. A nasz rząd, jak wiadomo, poszukuje pieniędzy, więc być może zajmie się podatkiem katastralnym, bo już nawet posłanka Gosek-Popiołek z Lewicy twierdzi, że podatek katastralny pozwoli uporządkować rynek mieszkaniowy. Czy tak jest naprawdę? Czy podatek katastralny to dobre rozwiązanie? Czy jego wprowadzenie zrujnuje bogatych lub czy podatek katastralny zrujnuje biednych, a wzbogaci tych już bogatych? Czy jest się czego bać i na co należy zwrócić uwagę, aby nie pozwolić politykom na wprowadzenie złego rozwiązania? No i czy to, co jest teraz w podatkach związanych z posiadaniem lub obrotem nieruchomościami, jest dobre, czy też jednak warto to zmienić? Słowem, czy podatek katastralny może coś popsuć, czy też może coś naprawić? I zapraszam Was do wysłuchania tej audycji. Jeżeli w ogóle interesujesz się rynkiem nieruchomości, to subskrybuj ten kanał, pisz nam w komentarzach swoje opinie właśnie o tym, co sądzisz o tym podatku katastralnym, czy mógłby on wpłynąć pozytywnie lub negatywnie na nasz rynek, na dostępność mieszkań. Proponuj nam również nowe tematy. Zachęcam do wspierania, bo wspierający zawsze dostają więcej. Możesz też zostać naszym patronem na serwisie Patronite, a jeśli chcesz więcej wiedzy o nieruchomościach, no to koniecznie zaglądaj na stronę symen dwadzieścia cztery kropka p l. Od razu na początku tej audycji muszę przedstawić podstawowe zastrzeżenie. Otóż ja nie powiem Wam, czy ten podatek jest doskonały, czy nie, bo chcę, żebyście sami mogli sobie taką opinię wyrobić, a pokażę Wam tylko niektóre konsekwencje, które mogą być związane z wprowadzeniem takiego podatku i też być może z likwidacją tych starych podatków. Poruszymy temat osób, którzy mało zarabiają, tego jak podatek katastralny wpłynie na czynsze, jaki jest obecny system podatków i co on mówi i dlaczego nie jest prorozwojowy oraz to właśnie kogo zrujnuje, a kogo wzbogaci ewentualnie ten podatek katastralny.
Ale zacznę od paradoksu, ponieważ na jego przykładzie można będzie pokazać, jak niezbyt logiczny jest nasz system podatkowy związany z nieruchomościami. I w dodatku pokażę to również, że ta bzdura nie została zlikwidowana przez wiele, wiele lat, niezależnie od tego, kto w Polsce rządzi. Otóż zwróćcie uwagę, że chyba niemal wszystkie polskie rządy mówią, że powinno się ułatwić dostęp do mieszkań. Co oznacza, że na przykład jeżeli ktoś odziedziczy mieszkanie i to mieszkanie nie jest mu potrzebne, no to co powinien zrobić z takim mieszkaniem? Najlepiej byłoby, żeby je sprzedał, a ci inni, którzy będą chcieli mieć mieszkanie na własność, będą mogli kupić takie mieszkanie w sposób łatwy. Ale czy polski system to ułatwia? Omówię to, pokazując sytuację, która może dotknąć wiele osób. Wyobraźcie sobie, że dziedziczycie coś po rodzicach. I może się zdarzyć tak, że jedna osoba odziedziczy milion złotych w gotówce po tych swoich rodzicach, a druga osoba odziedziczy mieszkanie o wartości miliona złotych również po swoich rodzicach. Jednak między tymi osobami jest istotna różnica. Mogą oni oczywiście złożyć odpowiedni formularz, znaleźć się w grupie tej zerowej i mogą, jeżeli zachowają procedurę, nie zapłacić żadnego podatku od nabycia spadku. Jednak sytuacja obu osób, które odziedziczyły, różni się istotnie w ten sposób, że ten, kto dostał w spadku gotówkę, może ją wydawać w sposób dowolny, nie przejmując się żadnymi ograniczeniami. Natomiast ten, kto odziedziczył mieszkanie, no musi się zastanowić, co z tym mieszkaniem zrobić, bo załóżmy, to mieszkanie nie jest mu potrzebne, on ma już swoje. Nie chce bawić się w wynajmowanie mieszkania, bo po prostu nie chce, nieważne z jakiego powodu. Chciałby to mieszkanie sprzedać i tu jest problem, bo jeżeli zrobi to w ciągu pięciu lat od momentu nabycia spadku, to zapłaci podatek dochodowy dziewiętnaście procent. Mógłby tej zapłaty podatku uniknąć, gdyby chciał zainwestować pieniądze otrzymane ze sprzedaży na własne cele mieszkaniowe, ale on tego nie chce, bo on tego nie potrzebuje. Zatem mamy sytuację taką. Ktoś otrzymał w spadku gotówkę i może nią dysponować dowolnie, a ktoś otrzymał mieszkanie, no to myśląc racjonalnie, nie powinien go sprzedawać w ciągu pięciu lat, no bo zapłaci duży podatek. Jeżeli nie chce tego mieszkania wynajmować, no to jeszcze będzie ponosił koszty utrzymania tego mieszkania, płacił tam jakieś czynsze do administracji i tak dalej, no ale one są załóżmy mniejsze niż te dziewiętnaście procent podatku dochodowego.
No i to mieszkanie będzie pustostanem przez pięć lat. Czym różni się tak naprawdę to, czy ja odziedziczę gotówkę, czy mieszkanie? Dlaczego dziedzicząc jako dziedzic, jako dziecko kogoś mieszkanie, jestem gorszy od tego, kto odziedziczył gotówkę? No i jeszcze dodajmy to, że osoba, która odziedziczyła mieszkanie, musi płacić również jakiś podatek od nieruchomości. Dziś ten podatek jest mały, no ale proponuje się wprowadzić podatek katastralny i niektórzy mówią, że to ma być jeden do dwóch procent wartości nieruchomości, czyli przez te pięć lat mogłoby się to uzbierać pięć do dziesięciu procent wartości tego mieszkania. Czy sytuacja nie wydaje się Wam trochę absurdalna? Ktoś odziedziczył mieszkanie warte milion złotych. Nie chce go wynajmować, nie potrzebuje w nim mieszkać, bo ma swoje. Jeżeli je sprzeda od razu, czy też w ciągu tych pięciu lat, to zapłaci dziewiętnaście procent podatku dochodowego. Jeszcze w dodatku będzie kasowany, jeżeli będzie chciał przetrzymać te dziewiętnaście procent podatku dochodowego, to będzie kasowany podatkiem katastralnym, który już będzie wysoki, a nie tak niski jak obecnie panujący podatek od nieruchomości. I jednocześnie takie działanie doprowadza do tego, czego nie chcą politycy, bo powstaje coś, co nazwijmy to pustostanem, mieszkaniem, które nie jest dostępne na rynku, a przecież politycy nieustannie załamują ręce. Boże, trzeba zwiększyć dostępność mieszkań, czasami mówią, trzeba walczyć z pustostanami. Czy zatem podatek katastralny jest z gruntu zły? Moim zdaniem nie, bo to zależy, jak się go wprowadzi i czy ten podatek zostanie, czy też on zastąpi w zasadzie inne głupie opłaty. Przykładem takiej głupiej opłaty jest renta planistyczna, opłata planistyczna, o której wielokrotnie mówiliśmy w innych audycjach, więc nie będę szczegółów rozwijał, ale jest to opłata, która mówi w skrócie, że jeżeli sprzedasz nieruchomość w ciągu pięciu lat od uchwalenia planu miejscowego zagospodarowania przestrzennego, na skutek czego wzrośnie wartość Twojej nieruchomości, to możesz zapłacić taką opłatę. Krótko mówiąc, jeżeli Tobie zależy, żebyś nie płacił tej opłaty, która może wynosić do trzydziestu procent wzrostu tej wartości, to po prostu czekaj pięć lat. I znowu mamy system, w którym nasz rząd mówi, trzeba zwiększyć dostępność ziemi, ale jednocześnie wszystkie władze do tej pory robią to, że jest ta renta planistyczna i ona mówi, po korzystnej dla Ciebie zmianie planu zagospodarowania przestrzennego nie sprzedawaj ziemi przez najbliższe pięć lat. W związku z tym te ziemie stoją puste, gminy i tak nie dostają pieniędzy albo niewiele, co nawet ostatnio rząd zauważył w raporcie związanym z przygotowaniem nowego pomysłu ustawy, która ma zwiększać dostępność gruntów i tam nieśmiało wprowadza dwuletnie moratorium, ma zamiar wprowadzić takie dwuletnie moratorium na pobieranie opłaty planistycznej. Ale dlaczego tylko dwuletnie? Kolejnym problemem związanym z wprowadzeniem takiego podatku katastralnego jest oczywiście to, kto ma płacić. No bo załóżmy, że taki podatek ma wynosić na przykład ten jeden procent wartości nieruchomości i jakaś pani starsza emerytka ma emerytury trzy i pół tysiąca złotych i mieszka w mieszkaniu dwupokojowym w Warszawie, którego wartość wynosi na przykład siedemset tysięcy złotych. jeden procent to jest siedem tysięcy. Więc ta pani miałaby zapłacić podatku związanego z posiadaniem nieruchomości, podatku katastralnego siedem tysięcy rocznie, dwie swoje emerytury. Oczywiście można takiej babci poradzić. Słuchaj, weź, sprzedaj to mieszkanie za te siedemset tysięcy, wynieś się do jakiejś miejscowości gdzieś na prowincji, gdzie kupisz sobie takie mieszkanie za sto pięćdziesiąt tysięcy, będziesz miała gotówkę. No ale problem jest taki, starych drzew się nie przesadza. Aby zapobiec takim dramatom, można wyobrazić sobie sytuację, w której ustawodawca uzna, okej, dobrze, to od pierwszego swojego mieszkania, jeżeli masz tylko jedną nieruchomość, no to po prostu płacisz niską stawkę podatku katastralnego, już nie będzie to jeden procent. Wiemy, że twoje zarobki są niewielkie, twoja emerytura, więc po prostu uznamy, że jeżeli ktoś ma jedną nieruchomość mieszkalną, to od tej nieruchomości będzie płacił jakąś specjalną, obniżoną stawkę podatku katastralnego. Można też uznać, że nie zostanie wprowadzona taka specjalna, obniżona stawka podatku katastralnego od pierwszej nieruchomości, ale na przykład jeżeli ktoś przedstawi zaświadczenie tymi drżącymi rękami, że tego jego emerytura jest malutka, no to nie będziemy od tego kogoś wymagali takiego podatku katastralnego. Czyli znowu obywatel znajdzie się na łasce urzędników. Oczywiście możecie powiedzieć, że ja demonizuję ten problem, ale w Polsce mnóstwo osób posiada mieszkania, nieruchomości, a zarobki ma nędzne. Natomiast wartość tych nieruchomości może być duża i jest to na pewno problem, który należy w jakiś sposób rozwiązać. Załóżmy jednak, że taki problem został rozwiązany, no i mamy kogoś, kto posiada dziesięć mieszkań. To częsty przypadek, może nie dziesięciu mieszkań, ale kilku mieszkań, na przykład wśród polskich posłów. I te mieszkania mogą być wynajmowane.
Czy takie mieszkania powinny być obciążone podatkiem katastralnym w wysokości jeden czy też dwa procent wartości nieruchomości? No to wróćmy do tego przykładu z tym mieszkaniem wartości sześciuset do siedmiuset tysięcy w Warszawie, które dzisiaj jest wynajmowane, no powiedzmy około trzech tysięcy plus, minus jakieś pieniądze, więcej, mniej, jeszcze jak się odliczy podatki, no bo podatek na przykład od najmu też płacisz, no to to będzie mniejszy strumień przychodu i masz zapłacić te siedem tysięcy podatku katastralnego, co jest istotną różnicą od podatku od nieruchomości, który płacisz dziś. Co zrobisz, jeśli jesteś właścicielem tego mieszkania? Zakładam się, że po prostu ten podatek przerzucisz na najemcę. I najemca będzie musiał się z tobą zgodzić, ponieważ wszyscy inni, którzy również w okolicy wynajmują mieszkania, podlegają takiej samej presji podatku katastralnego. Czyli może się tak zdarzyć, że takie jakieś nieumiejętne, nierozważne, albo może właśnie rozważne i celowe wprowadzenie podatku katastralnego podniesie czynsze. A u nas już jest problem z tym, że mamy w Polsce sporą grupę osób, która zarabia za dużo, żeby dostać mieszkanie socjalne, których zresztą tych mieszkań socjalnych czy też społecznych, nazwijmy, nie ma zbyt dużo w Polsce, zarabia za mało, żeby dostać kredyt na mieszkanie, nie ma skąd pożyczyć pieniędzy i jednocześnie zarabia za mało albo na styku, żeby pozwolić sobie na najem rynkowy. Więc tym osobom chcemy podnieść te opłaty, tak? Czy też potem wprowadzimy to, co obiecywał nasz rząd, że wprowadzimy dopłaty do czynszów dla wszystkich, którzy wynajmują mieszkania. To była propozycja nie tyle rządu, co koalicji przedwyborcza, jedna z propozycji przedwyborczych obecnej koalicji. No ale oczywiście, jak przecież właściciel dowie się tego mieszkania, dowie się, że najemca dostaje taką dopłatę, no to też uzna, że to jest fajny powód, żeby podnieść czynsz o wartość tej dopłaty. Bo tak naprawdę najczęściej działają dotacje, że te dotacje przejmują ci, którzy sprzedają jakieś dobro, którego zakup jest dotowany. Można zatem wyobrazić sobie sytuację, że ustawodawcy w jakiś sposób pomyślą i powiedzą: dobrze, jeżeli wynajmujesz mieszkanie, no to ten podatek katastralny nie będzie tak duży. I teraz, jeżeli nie wynajmujesz tego mieszkania i jest ono pusto stanem, no to będziesz płacił wyższy podatek katastralny, co wracamy do sytuacji tego, kto odziedziczył mieszkanie zamiast odziedziczyć gotówkę. Wracając jeszcze na chwilę do obrotu ziemią i podatku katastralnego oraz renty planistycznej, no to jeżeli byśmy znieśli tą rentę planistyczną, a chcemy skłonić ludzi, żeby sprzedawali ziemię, no to wtedy może Taki podatek katastralny byłby zasadny, bo oni by wybierali wtedy, dobrze, trzymam ziemię latami, ale jej nie sprzedaję, więc płacę jakiś podatek katastralny wyższy niż teraz podatek od nieruchomości, bo podatki od posiadania ziemi w Polsce są śmiesznie niskie, a ziemia może mieć przeznaczenie super budowlane i wtedy ja decyduję się, mogę płacić podatek, ale trzymam tą ziemię lub odwrotnie. Natychmiast oczywiście spotykam się głosów osób oburzonych, które będą mówiły, że mają swoją ziemię, więc należy szanować święte prawo własności i nic nikomu do tego, jaką kto ziemię posiada. Nie wchodząc w dyskusję, chcę tylko zauważyć, że jeżeli ziemia jest przeznaczona pod budowę, a nie jest sprzedawana, no to ona podnosi koszty budowy wszystkim innym, którzy budują się na tej ziemi i zamiast w danym terenie mieszkać pięć tysięcy osób, będzie mieszkało pięćdziesiąt osób. Po prostu zbrojenie takich terenów, doprowadzenie tam dróg i całej cywilizacji jest droższe na jednostkę mieszkańca. Jednak można też powiedzieć, że taki podatek wprowadzony od tej trzymanej ziemi, czy trzymanych nieruchomości niepuszczonych w obrót, czy to poprzez sprzedaż, czy poprzez wynajem, on rujnuje bogatych. Ale można też wyobrazić sobie inną sytuację. Podatek katastralny, który zmusza taką babcię wspomnianą wcześniej do wyniesienia się do jakiegoś pipidówka i sprzedania swojego mieszkania, może on prowadzić do tego, że on po prostu zmienia stosunki własnościowe i powstaje nam taka klasa osób, które mają mieszkania, mają dużo ziemi i gromadzą tę ziemię w jednych rękach. Potem się okazuje, że zamiast takiej rozproszonej własności mamy jakąś wąską grupę bogaczy. Jestem ciekaw, czy sądzicie, że jest to dobre lub złe dla polskiego rynku nieruchomości. Obiecałem jednak wspomnieć o paradoksach czy też absurdach obecnego systemu podatkowego, bo w Polsce masz te niby podatki od nieruchomości, które faktycznie są niskie, zwłaszcza jeżeli to dotyczy nieruchomości związanych z mieszkaniówką, ale są też różne inne opłaty, które są związane z obrotem, czy w ogóle nawet chociażby z posiadaniem, czy z zrobieniem czegoś z nieruchomością. I taką opłatą, jedną z nich, jest na przykład opłata adiacencka od podziału nieruchomości. I wyobraź sobie, Że masz jakąś nieruchomość, jakąś działkę dużą, trzy tysiące metrów, no i chcesz ją podzielić w ten sposób, że na tysiącach metrów stoi twój dom, ale po tym tysiącu metrów chcesz dać każdemu ze swoich dwóch dzieci. W związku z tym oczywiście musisz uzyskać decyzję podziałową takiej nieruchomości, a po uzyskaniu takiej decyzji może się okazać, że zostanie uznane, iż wartość Twojej nieruchomości wzrosła i musisz zapłacić opłatę adiacencką w wysokości do trzydziestu procent wzrostu wartości tej nieruchomości. No i teraz pytanie jest takie, co takiego dobrego zrobiło Ci państwo, że domaga się takiej opłaty? Chcesz dać dzieciom kawałek ziemi, chcesz podzielić to na trzy działki i te dwie działki po jednej dać każdemu z dzieci. Działki są przy jakiejś drodze. Nie jest wymagane doprowadzenie nowej drogi. Nie jest wymagana zmiana planu czy wydanie decyzji o warunkach zabudowy, bo plan uwzględnia ten podział. No ale te pieniądze musisz zapłacić. Dlaczego? A zresztą jakie to ma znaczenie, że chcesz dać te działki dzieciom? Może po prostu chcesz wydzielić działki i sprzedać komuś innemu, kto zamieszka w tej gminie i będzie ją wzbogacał swoimi podatkami. Ale nie, ty musisz zapłacić też tę opłatę adiacencką. Dlaczego? A w kontekście podatku katastralnego to pytanie brzmi, czy on będzie tak skonstruowany, że jeżeli podzielisz te działki na te dwie dodatkowe, to od tych dwóch działek będziesz płacić jakiś większy podatek katastralny, czy też nadal będziesz łapać się w tej samej kwocie, która była związana z pierwotnie wyliczonym podatkiem katastralnym. No jeżeli uznają, że masz zapłacić opłatę adiacencką z tytułu wzrostu wartości, no to również będą wymagali od Ciebie zwiększonego podatku katastralnego. Jak powiedziałem na wstępie, ja nie chcę tutaj zajmować zdania, czy podatek katastralny jest dobry czy zły. Ja chcę tylko wskazać na to, że to, czy on się okaże dobrym czy złym podatkiem i dla kogo, to będzie zależało od sposobu jego wprowadzenia i że jest wiele spraw, które należałoby uwzględnić przy wprowadzaniu takiego podatku. Moim zdaniem, skromnym tylko, i o tym było wiele audycji na naszym kanale, możecie sobie je obejrzeć, obecny system podatków i opłat związanych z posiadaniem i obrotem nieruchomościami nie sprzyja temu obrotowi. On mówi wręcz nie sprzedawaj, czego kilka przykładów ledwie podałem w tej audycji.
I jeżeli chcemy mieć większą podaż w ogóle ziemi, podaż gruntów, jeżeli chcemy, aby było łatwiej obracać nieruchomościami, to może ten system należałoby uprościć i zrobić taki proinwestycyjny. Ale wprowadzając różne zmiany, można też niechcący wylać dziecko z kąpielą. Bardzo interesują mnie Wasze opinie o podatku katastralnym, czy ma sens, a jeżeli tak lub jeżeli nie, to dlaczego? Takie Wasze umotywowane wypowiedzi mogą fajnie rozwijać dyskusję. Wypowiedzi typu nie, bo nie, niestety nie popychają dyskusji do przodu. Jeżeli interesuje Ciebie w ogóle rynek nieruchomości, zmiany prawa, zmiany trendów, subskrybuj ten kanał, pisz nam w komentarzach swoje opinie o rynku nieruchomości, propozycje nowych tematów. Zachęcam do wspierania, bo wspierający zawsze dostają więcej. Sprawdźcie to sobie na playliście dla wspierających. Możecie też zostać naszym patronem na Patronite, dzięki czemu będzie nam łatwiej zbierać dane, tworzyć bardziej wzbogacone audycje, a Wy w związku z tym odniesiecie korzyść ze bardziej wzbogaconych treści audycji. A jeśli chcesz więcej wiedzy o nieruchomościach, to zajrzyj na stronę symen dwadzieścia cztery kropka p l, gdzie znajdziesz również kursy z obrotu nieruchomościami w wersji online. Cześć, trzymajcie się.